Cześć, dzień dobry, witajcie. Ja jestem na rybkach. Ostatni tydzień przed urlopem, więc wybrałem się po prostu na rybki. W troszeczkę inne miejsce, kanał, ale tutaj, gdzie chciałem ostatnio sobie siąść, ale niestety nie mogłem, bo były wykaszane trawy. Otóż tak sobie woda wygląda przy moście. Nie wiem, czy będzie widać wszystko. No ale wędki mamy wywiezione na głębokości trzech metrów. Środkowa jest około dwóch metrów i lewa skrajna jest przy samym moście, przy, że tak powiem, przy, przy tych drewnianych balustradach, więc za chwileczkę biorę kuleczki, idę podrzucić, a was zabieram na głowę, także zobaczycie, jak to wygląda. Także widzimy się za moment. Nie zanudzałem was żadnym wywożeniem, żeby to za długo nie trwało, więc teraz wam mniej więcej pokażę co i jak. W zeszłym roku tutaj było na początku sezonu fajnie wykoszone i byłem tutaj ze dwa razy. I właśnie tam z lewej strony mostu miałem dwa karpie w odstępie, powiedzmy, godzinnym. A później wszystko tak zarosło, że po prostu nie szło tutaj dojść do tej wody, dojechać. Więc trochę lipa. Ale ogólnie fajnie. Dziś teraz jest wykoszone, jak widzicie. Nie brzegi, aczkolwiek droga, więc da się tutaj dojść. A jeśli chodzi o zestawy, to jeden pierwszy zestaw jest dosłownie tutaj przy, przy balustradzie. Właśnie tutaj, gdzie rzucam e, orzech. Powiem wam, że wędka jest też dosyć daleko odsunięta ode mnie. Przez co też skręciłem troszeczkę hamulec, żeby ewentualnie w czasie brania nie wpieprzyła mi się gdzieś tutaj w te drewniane belki. Ale mam nadzieję, że tak nie będzie. Miejsce jest naprawdę fajne. Oczywiście gapiów jest dużo. Jak widzicie po drugiej stronie ścieżka rowerowa i oni wszyscy tam jeżdżą. Więc ja też się starałem siąść tak na samym końcu, żeby nie było za dużo ludzi tutaj. Bo tam za chwileczkę przejdziemy w tamtą stronę i wam pokażę, jak z tamtej strony jest. Ale Sami ocenicie. Ja mam nadzieję, że coś weźmie. Z tego względu, że jest zmiana pogody. Ma być ciepło, co prawda, dwadzieścia siedem stopni, ale ma być ogólnie zmiana pogody, więc y, ciśnienie jest jak najbardziej adekwatne. I tyle. Także tutaj jest miejsce podnęcone. Idziemy tam na skrajną prawą. Jak widzieliście, wszystko bardzo blisko brzegu. I tutaj, gdzie idziemy teraz w tą stronę, już nie ma dojazdu, więc ja teoretycznie stoję na ostatnich miejscach. E, tam jeszcze jest taka wnęka mała, ale nie wolno w niej łowić, więc e, zatrzymałem się w połowie. Pierwszy plan był tutaj, w tym miejscu, wyciąć te krzaczki i tutaj sobie łowić. Ale jednak postanowiłem siąść sobie tutaj. Też nie jest źle. A druga sprawa, troszeczkę słońca wyjdzie, więc też będzie fajnie. Także lewa leci tam, prawa maksymalnie idzie w prawo. Lewa jest na środeczku. Jak widzicie, tu jest prawa wędka i ona idzie w tą stronę. I ona jest dosłownie postawiona za trzcinami, ale spróbujemy z tej strony sobie dojść. Jak widzicie, tutaj nie ma dostępu samochodem. Jedynie tu jest w krzakach takie miejsce, gdzie ludzie ze ścieżki rowerowej przechodzą. No ale mi to nie przeszkadza. Jak widzicie, tu jest ta wnęka. Tutaj po prawej są kapelony. Ale nie chciałem tak daleko wywozić ze względów, e, że jakby ryba wzięła, by szła brzegiem, to miałbym problem po prostu, żeby ją, wiecie, wyjąć, bo by mi cięła po tych y, tatarakach, trzcinach, więc no. Tak to wygląda. Tam po drugiej stronie też spinningiści widzę już. Dzisiaj oczywiście nasz białe kulaski. To jest kokos. Także pachnie naprawdę rewelacyjnie. I do tego mam jeszcze trochę peletu. Też z jakiejś zwykłej firmy. Nie przywiązuję uwagi do tego akurat peletu. Nie ma znaczenia. Byleby szybko pracował.
A tutaj jest naprawdę fajnie. Mówię, dwa, rok temu siedziałem tutaj dwa razy. Za pierwszym razem niestety nic, a za drugim razem miałem e, dwa karpie, więc też fajnie coś się tam działo. No i zobaczymy. Miejmy nadzieję, że, że coś się, coś się złapie. Mam zamiar siedzieć do środy. W środę uciekam do domu, bo muszę naszykować samochód na przegląd techniczny. A po drugie muszę zacząć się już pakować, bo w piątek wyjeżdżam, więc no chcę wykorzystać maksymalnie czas. Gdybym nie musiał samochodu na przegląd oddawać, to pewnie bym siedział troszkę dłużej, ale niestety muszę drugi samochód oddać na przegląd i, i po prostu bym się nie wyrobił. A nie lubię też tak na wariata. No i tutaj mamy trzeci zestaw. Trzeci zestaw też podrzucimy delikatnie. I zobaczymy. Oczywiście też poleci pelecik. Pelet, o ile mi się wydaje, to jest truskawkowy, tak. Ale tak jak mówię, dla mnie to nie ma reguły, czy jest to pelet jakiś z Nasza, czy powiedzmy z Starbajca, czy z innej, czy z Prolama. Pelet to pelet. On ma po prostu dobrze pracować. A ten naprawdę dobrze pracuje. Używam go bardzo często właśnie na, że tak powiem, na tej wodzie naszej klubowej Deput. I naprawdę fajnie się tam, fajnie się tam zachowuje ten pelecik. I jest pięć kuleczek. O, wystarczy. I to tyle. Zestawy są wywiezione. Także lewa maksymalnie tam, tak jak wam pokazywałem przy moście. Prawa głębokość trzy metry niecałe. Tutaj jest około dziesięć metrów. I prawa jest na długości, powiedzmy, nie wiem, połowa tych trzcin. I też głębokość jest około dwóch osiemdziesięciu plus minus. Także fajnie. No i dobra. Myślałem, że będzie grzało, ale fajnie zaszło słońce za chmury. Solar sobie wystawiłem do góry, więc gdzieś mi tam będzie ładował trochę. A ja sobie zrobię kawkę i czekam. Jeżeli coś się wydarzy, oczywiście będę wam meldował. Także trzymajcie kciuki. A właśnie, i zapomniałem. Najważniejsze, żebyście zasubskrybowali kanał, bo Bo nie ukrywam, że chciałbym się rozwijać, a wiecie, jak działają algorytmy na YouTubie, więc y, mile widziany owszem y, komentarz, czy Wam się podoba, czy się nie podoba, nieważne, czy będzie to negatywny, pozytywny, ja przyjmuję wszystko na klatę, więc y, tak jak mówię, zapraszam do subskrypcji i co? I widzimy się z rybką na macie. Ja przekładam się na stojak i czekamy.
Ignited, excited. A few drinks with my friends. The plane spin the bottle and it's pointing at me. I need something to feel something. Not sure if you are it. Or maybe I'm a scaredy cat and it's time to run away. It's alright, it's wrong, but letting on. But you feel me up. All my troubles gone for just as long as you feel me up. We are at the club in a barrel full of cloud. I'm losing track of time as the music goes out loud. The speed of this happiness, the light that it emits, the instant I forget is the moment I've been hit. It's alright, it's wrong, letting go, but you feel me up. All my troubles gone as you feel me up.
Dzień dobry w drugim dniu. Wczoraj już nic nie nagrywałem, bo w zasadzie nic się nie wydarzyło. Prócz tego, że było naprawdę ciepło. Noc oczywiście przespana.
Co? Czas na śniadanko. I tyle, i czekamy. Zobaczymy, czy coś się wydarzy. Nie podejrzewam, żeby coś się wydarzyło, ale nigdy nie wiadomo. Najlepsze jest to, że mówili o jakiejś zmianie pogody, a tu proszę. Pogoda jak, jak marzenie. Nic, tylko olejek do opalania i no ale cóż. Taka jest Holandia niestety. W ciągu godziny może się cztery razy pogoda zmienić, więc tak to jest. W nocy był jeden pojedynczy, może nie pojedynczy, ale lekkie podbicie do góry i opuszczenie na dół. Ale tu jest bardzo dużo tych kaczek wodnych, tak zwanych markerów i podejrzewam, że one się bawiły po prostu zestawem. Może gdzieś o żyłkę zahaczyły, bo żyłka idzie blisko brzegu, więc podejrzewam, że gdzieś po prostu płetwą zahaczyły i, e, i dlatego było takie podbicie do góry. No ale nic. Ja sobie zjem śniadanie i co? I czekam. Jak się coś wydarzy, to będę meldował. Także do zobaczenia i smacznej kawusi. Ahoj! Kurde, rozważam, czy by nie przenieść się w dolną część wody. Tu nie jest źle, bo jest fajnie cień. Ale nie wiem, wydaje mi się, że, że muszę chyba szukać ryby. Bo jeśli faktycznie by coś tutaj było, to drobnica, czy obojętnie co by się kręciło, a nie ma tu totalnie nic. Zero. Więc nie wiem, czy po prostu nie wrzucić wszystko na pakę i nie przenieść się w dół. Tam jest więcej takich tych, wiecie, że tak powiem, schronień dla karpia. Dużo więcej takich zakamarków. Być może ryba sobie po prostu siedzi tam i się wygrzewa, nie wiem. Tutaj sprawdzałem tą prawą stronę. To jest ok, ale najgorsze co jest, to to, że te samochody tutaj jeżdżą i przez ten mostek, co przejeżdżają, to są za każdym razem tąpnięcia, ja czuję po gruncie tutaj. Więc yy, myślę, że to wszystko płoszy. Każde uderzenie, każde tąpnięcie rybę płoszy. Yy, Wiadomo, w nocy nie ma żadnego ruchu, a jeśli jest to sporadyczny, więc ta ryba gdzieś trzyma się tutaj brzegu. No aczkolwiek, tak jak mówię, wydaje mi się, że trzeba zmienić miejsce. Tylko boję się, że tam będzie naprawdę gorąco, bo tam dopiero słońce zachodzi po godzinie dwudziestej teraz, więc... A dzisiaj ma być dwadzieścia siedem stopni, więc może być różnie. Nie wiem, muszę sobie przemyśleć to. Mam godzinę dziesiątą, więc yy, szybka akcja. Wrzucić kołyskę, wędki na samochód to nie jest problem. Przejechać te trzy kilometry w dół, więc myślę, myślę, co tu zrobić. Zobaczymy. Dzień doberek. Słuchajcie, ja się składam. Jest tak kuźwa gorąco, że masakra. To jest bez sensu siedzenie, bo nie dam rady po prostu. Jest taki ukrop. Jeszcze okej, jakby był trochę wiatru, to fajnie, ale nie ma wiatru i no dla mnie to jest masakra, to jest katorga. Ja nie mogę tak siedzieć, bo, bo człowiek siedzi i się po prostu z niego leje, więc no cóż, pogoda wygrała, miały być dwa dni, wytrzymałem półtory, ale sobie odpocząłem, także to jest najważniejsze. Także niestety bez ryby, um, może następnym razem zobaczymy. Aczkolwiek teraz zaczynam wakacje, więc yy, przez najbliższe trzy tygodnie nie będzie żadnych ryb. Um, a po urlopie zobaczymy. Jeżeli czas mi pozwoli na to, to jak najbardziej gdzieś wyskoczę. A jeśli nie, no to będziemy się widzieć w następnym, w następnym odcinku na rybach. Także co mogę powiedzieć? Znów pokonany, ale jeszcze tu wrócę, jeszcze tu wrócę. Także będzie dobrze. Dobra, ja się z wami żegnam i widzimy się na następny raz na rybach. Także do zobaczenia.
Ignite.